No co? No mów coś.
Daj mi spokój, człowieku, o tej godzinie.
Tak. Daj pan żyć.
No, półtora promila, ten mi jeszcze mówi, mów.
No nie mów takich rzeczy, przecież nie piliśmy. Kurwa, muszę to wyciąć przez ciebie. Wyciąć to.
Obieramy jajca teraz, nie?
Ryby, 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 kochani, witajcie. Jak widać, jest ze mną Seba.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I co? Ostatnio byliśmy razem, jak oglądacie na bieżąco filmy, to powinniście widzieć, na Białorybie. Na Rzemieniu, woda stojąca, więc dla odmiany teraz będzie rzeka, będzie to Wisła i drapieżniki. Na różne naprawdę drapieżniki się nastawiamy. Jest trzydzieści sześć stopni na zewnątrz, także bardzo gorąco. Mamy piątek, więc zaczynamy weekend. Juhu!
Brum, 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 brum.
No szukamy Jurka jak zwykle. Kolejny raz trzeba go szukać.
Gdzie ty jesteś, Jurek?
No, no, o, o.
No gdzie? <laughs>
Boże drogi, ja nie wiem, dziesiąty raz on jedzie i on za każdym razem musi dzwonić, bo nie wiem gdzie jest. Matko boska, jaka pajacerka, no.
Już, już ci ulżyło?
No, tak.
No.
No, ośle jeden ty.
Nie, nie ma to jak rodzinna atmosfera w obozie łowców.
Siema ośle jeden.
Siema, myślę.
Prezentuj miejscówkę. Do raportu.
No, no już była kiedyś.
To jest ta sama?
No.
Siema już.
Ta sama, tylko że było niżej.
Pyku.
Tam żeśmy siedzieli, pamiętasz?
Aha, no, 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 no.
Pomiędzy tymi tymi.
Ale piękna Wisła.
Pomiędzy główkami.
Zobaczcie, ile fajnych główeczek.
Tak.
Na pewno.
A bolenie to się pluskają tam przy tych kamieniach i przy tamtych.
No.
Gdzie? Tam na, na końcu?
Tak.
No i tam pójdziemy łowić te bolonki.
A, to ty już się tu rozłożyłeś ze wszystkim.
Tak.
A co to jest?
No właśnie mi powiedzieli, że nie.
To jest spławik. To jest spławik podwodny?
Nie, że to specjalnie jeszcze jakaś tam brzęczy i że
Nie, to tak, grzechotka, tak.
Aha.
suma wabi.
A gdzie masz spławik podwodny?
Tu.
To jest, to jest, nie, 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 to jest ciężarek podwodny.
<laughs> No bo ja będę wodził pod wodą.
A, to, to wszystko jasne ogólnie.
Zobaczcie, dopiero co przyjechaliśmy. Seba ledwo wysiadł z samochodu. Od razu zestaw zrobił. Boleniowy. I zmierza na skraj główki. Raz z jednej strony, raz z drugiej, a później do niego pójdę, tylko na razie rozstawiamy z Jureczkiem no biuro zarządu, że tak powiem. Bo ktoś musi. Tak?
Tak. Żeby słoneczko nie raziło.
Patrzcie, chwilę odsapnęliśmy sobie od słońca, schowaliśmy się pod parasolem i płynie taki oto. E, staty, on tyłem płynie?
Nie, na ręcznym zakręca.
A, tak go obrócił się, tak?
Tak. Ręczny zaciągnął i drifcik po wodzie.
Ale mieli. Patrzcie, jak zaczyna mielić.
No i pali gumy teraz.
No. Nagram wam jeszcze, bo znowu jest ten statek, jak zakręca. To fajnie wygląda. Na ręcznym, patrzcie. Dupka zawija. Słońce beznadziejne jest niestety, za mocne.
Policja chyba kogoś zatrzymała na moście. Patrzcie. A z jakiej odległości to zauważyliśmy? Patrzcie, jaki mamy wzrok Sokoli z Jureczkiem. Nie?
Czekaj, po okulary pójdę.
<laughs> Kurde, jest taka patelnia, powiem wam szczerze, że nawet odpuściliśmy na razie. Czekamy jeszcze godzinę, bo jest już która? dziewiętnasta, Juruś?
<laughs>
O dwudziestej zaczynamy łowić, no bo nie ma ani jednej chmury tutaj, gdzie jest słońce i musimy siedzieć po prostu pod parasolami. Się nie da. Czy w... inaczej, nie jest to po prostu przyjemne.
Siedzimy, a pot się leje strumieniami.
No. No idzie do nas zagubiona perełka.
Zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo! <laughs>
Obejrzałem sobie w ogóle, co tutaj jest. Tam pod mostem taki w ogóle bardzo fajny kanał płynie.
No.
Bardzo ładne miejsca są. Za tym kanałem w naszą stronę nurt wali po brzegu. Też jest fajne miejsce. I tam się nawet przez moment coś pokazywało.
Patrzcie, jaki piękny jest normalnie teraz.
Ty, Łukasz, patrz.
Zaczyna się zachód słońca. Za chwilę wam pokażę.
Wszędzie, kurna, leżą śmieci, jakieś flaszki. No to pewnie po wędkarzach, bo to gdzieś tutaj leżało. A przykład takie, takie butelki można zebrać, można sobie, wiesz, jakieś sztuczki barmańskie poćwiczyć. Nie trzeba tego wyrzucać. No, to jest taka fajna zabawa, że szok. No ja pierdzielę. Tak?
Bo Seba nie zdradził wam jednej tajemnicy zasadniczej. Nie wiem, czy mogę zdradzić.
Możesz pewnie.
Bo Seba kiedyś się parał.
Barmaństwem. Miałem firmę eventową, obsługiwałem różne imprezy z kumplami. Było fajnie, było wesoło, a takie pierdolety uwielbiały młode dziewczęta. Hopsa, wiesz, hop.
I patrzcie, jak skończył. Trafił do obozu łowcy i u nas fika buteleczkami.
No.
Haha.
Zajechał kolejny łowca. Tam Łukasz łowi żywca.
Pokazuje, że łowi.
A ja, są już żywca, są.
Mam, że ja mam Jaca, poważnie. Serio? Ten zestaw chcę nagrać. Bo Jacek jeszcze nie powiedział, bo on jest taki skromny. Ale jestem mega szczęśliwy, bo on dzisiaj nowy zestaw nam pokaże sumowy. Pisaliście tam w komentarzach rzeczywiście, że my raczkujemy, jeżeli chodzi o połów sumów. Oczywiście zgadzam się z tym, bo bardziej się koncentrujemy na rozrywce jednak niż na tym łowieniu, aczkolwiek dzisiaj Jacek zrobi tak, jak to ma być. Sebastian też mi powiedział, co, co mam tam zrobić, co mam poprawić, więc też to zrobię, ale póki co na razie żywce. Niestety są na razie same ukleje, bo trzy złowiłem. Przepraszam, dwie, bo Jurek oczywiście też ma swój wkład w żywca.
To stety, stety.
No jest teraz super, no słońce zaszło, no w końcu się da łowić, nie? I jest to przyjemne. Ja łowię wtedy, jak mi to sprawia przyjemność. Na siłę nic nie będę robił. Patrz, cyk, proszę. Następny.
Jest.
Niestety mówię, tylko że same ukleje, kurczę. Wiem, że na Wiśle, z tego co z Sebastianem dzisiaj rozmawiałem, to mi mówił, że no jazgarz numer jeden, nie? Jeżeli tam chodzi o sandacza, że się wścieka, jak czuje jego zapach i smak, bo jazgarz, jak go powąchacie, to ma bardzo charakterystyczny taki zapach, nie?
No ale sum to ma tradycyjne upodobania, czyli uklejka.
Sum. Nie, ale możecie napisać w komentarzu w sumie, póki pamiętam. Bo Sebastian mnie uświadomił, żeby podbijać po prostu tego żywca, żeby nie dawać, czy tam trupka. Nie dawać po prostu, tak jak my robimy z gruntu, żeby on leżał na dnie, tylko podbijać go podwodnym spławikiem albo... Czy nawet ty taką pałkę chyba kiedyś, Jurek, miałeś, pamiętasz? Z taką bombką, co podnosiła przynętę.
No tak, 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 tak.
No i gdzie ona jest? Masz ją?
No w sumie nie wiem.
Dobra, na razie łowimy żywce. Możesz po-, zarąbiście biorą. Rzuciliśmy po prostu dwie gały zanęty, patrzcie, co się na wodzie dzieje.
Czekaj, zoom na spławik. Gdzie tu jest zoom?
Na górze.
Wiesz co, Łukasz?
No.
Ja myślałem, że się wszystkie te ryby potopiły.
Co ty tam masz, na komary się spsikaj, bo trochę teraz zaczęło atakować, wiesz?
No właśnie, ten spsikałem ci i przywiozłem.
Możesz pokazać na filmie, bo tutaj co, co się dzieje, to jest kosmos, nie? Jesteśmy totalnie spsikani chemią. <clears throat> Żeby tu wytrzymać, bo tak to by się przecież wytrzymać nie dało.
Wszystko przywiozłem, robaki też.
Mam robaki, Jacuś. Tylko nam ciebie tutaj brakuje. Patrz, widzisz, bierze?
Kurde.
Mhm.
Widzisz? Patrz.
No brawo, czemuś nie ciął?
Brawo, no ale nie, nie, no bo to takie... Finał tej akcji będzie taki, że łowię do dziesięciu uklei, bo dziesięć nam wystarczy, bo też nie będziemy bez sensu męczyć ryb, bo więcej nie wykorzystamy, bo już mamy doświadczenie z nocek, że dziesięć nam po prostu wystarczy. Na pewno zestawy rzucamy bliżej, bo popatrzcie, że ta woda jest podniesiona. O, było, widziałeś? Je- jest!
Mhm.
Najmniejsza ukleja chyba, jaką kiedykolwiek w życiu.
Czekaj, muszę odzoomować.
O, jestem zoomem, to ci zaraz...
<laughs>
Jeszcze Maciek niech przyjedzie.
Mm.
Dobra, wpuszczam ją tutaj. Cyk. Można okonia nawet, nie?
Mm.
Okoń też będzie spoko. No i co, widzicie, jakbyś łowił w tym upale, to bym się tutaj gimnastykował. Wymęczyłbym się, też bym pewnie złowił. Ale teraz z przyjemnością to zrobię. Pół godzinki. Są cztery, jeszcze sześć. I wszystko w temacie. A kiedyś, pamiętasz? Jak robiliśmy filmy, że nastawialiśmy się właśnie na przykład na taką drobnicę i z tego był film, a teraz łowimy <laughs> po to drobnicę, czy w ogóle z spławikiem operujemy na Wiśle, żeby coś grubego złowić, nie? No jest progres, no nie mówcie, że nie. Proszę bardzo.
No jest, no niestety, no ale znaczy stety, stety.
Ale najpierw trzeba się nauczyć, wiadomo, no łowić, jak ktoś nie potrafi złowić drobnicy, to nie złowi później większego byka, nie? Większego przeciwnika. Patrz, i teraz już zupełnie ustały te oczka, no nie? I ja zawsze robię tak, że dorzucam właśnie tej zanęty, Jurek.
Mhm.
Bo ta ukleja to wyżarła. Widzisz? Nic się nie dzieje, totalnie. Przerzucę sobie tutaj, cyk, patrz, o. Patrz, zrobię kuleczkę jedną. Takie mieszaneczki. O. Tutaj bliziutko. Cyk, wystarczy.
Aj, jebie.
Nawet się pokuszę o garstkę robaków. Patrz. Cyk.
Mam też zanętę taką rzeczną. Ej, gdzie masz te żywce?
Tu. Wiesz.
To co ty to, to, to masz?
Kurczę, chciałbym jazgarza. Pokaż, nagraj, weź to nagraj.
No to kurde.
Albo, albo pokaż teraz, co się zaczęło dziać, jak zanętę wrzuciłem.
No to trzeba mi większego, albo dwa wezmę.
No to weź sobie dwa.
<laughs> Nie no, żartuję.
Złowię dwanaście.
Nie, to ja zarzucę na jakiegoś większego, wiesz? Bo wiesz, kotwica jest ósemka, ale ostre. Jezu.
Nie no, poważnie, możesz dwa zrobić, bo na suma przecież...
Czekaj, co, co ty to, to masz?
Wiesz co, widziałem, Jacek?
To jest y, ten podwodny spławik, wiesz?
A, to jest, tak się, tak wygląda podwodny spławik.
Tak.
Jacek, ale wiesz co widziałem, jak na przykład łowili sumy, że na takie po prostu nawet kilka uklei zakładali tak za pysk, żeby po prostu zamieszanie robić.
Tak, tak, tak. No, no. Serio?
No. Takie słoneczka tak zwane.
Aha, okej.
Ale rób tak jak ty chcesz, bo...
Wiesz co, to jeszcze się rozłożę trochę i spróbuję coś większego.
Ale kotwica też konkret.
No, no to jest trójka czy coś w tym stylu.
Fajnie, fajnie to wygląda, tylko no zobaczymy, czy...
Tak, trójka to jest.
To ja mam tylko tą grzechotkę, taki ten... Yy...
Wiesz co, jak chcesz, to mam jeszcze jed-, jedynki.
Nie, no wiesz, ja...
Te kotwice. Fajne, ostre, zobacz.
Ja jestem tradycjonalistą.
Tylko uważaj.
Ała! Ała!
No, takie bardzo ostre, już się tak pociąłem.
Ała!
No ale dobra, zobaczymy.
Widziałeś? Następna była.
Ale jaki długi, co ty będziesz to robił?
Toś... Nie, to jest na, w ogóle jest na pół metr osiemdziesiąt około fluorokarbon. Niby wytrzymałość do tam kilkudziesięciu kilo. Nie wiem dokładnie.
Patrz, następna, cyk. Nie, tak serio, ja coś to ile będziesz potrzebował tak żywców mniej więcej na nockę? Bo nie chcę bez sensu ryb męczyć.
Yy, wiesz co? Największe.
No na, na razie ukleję zróbmy, a później za leszcze się weźmiemy.
No, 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 no. Ja wiesz.
Bo mi Sebastian też właśnie mówił, żeby jednak skoncentrować się na leszczu.
Dobra.
Ale kurde komarów.
Ała.
Ale było brańsko. Słońce już całkowicie zaszło. Jurek aż się poderwał do startu. Ale powiem wam, że to, co się dzieje z komarami, to jest masakra. Mamy świeczki, mamy środki na komary, mamy takie spiralki, pamiętacie? Jak byłem dzieckiem, to już te spiralki były. No i teraz one dalej są i je używamy, ale to średnio pomaga, nie Jacuś?
No i tak.
Tak nas atakują, że się wytrzymać nie da. Teraz to jest najgorsza godzina z tymi komarami. Tak, Juruś, my cię też witamy.
Zobaczymy.
Jezu, nawet na kamerze siadają. No masakra.
O jaki pan leszcz, ale będzie piękna przynęta.
No za trzydzieści centymetrów to ma.
O piękny. Wow. To dawaj na żywca. To będzie na żywca.
Że co? Będziemy sumy łowić. <laughs>
Daj tam tryb nocny.
I skończy się bycie pupilkiem.
Skończy się. Zobacz.
O, już lecę. Rozpędziłem się jak cholera.
Jurek jest wiatr?
No, romantiko jest jak nie wiem co. O, księżyc, gwiazdy, romantiko.
No nagraj go, nagraj.
Dla mnie bomba.
Dzień dobry kochani, witajcie w nowym dniu. Wszyscy już wstaliśmy. Seba już nawet zdążył połowić. Jurek się wziął za żurek, a jest godzina szósta. O!
Jak wszyscy, to wszyscy, nie?
Jak tam się Maciuś spało?
A dzień dobry.
Gitarka?
Bardzo dobrze.
Dobrze? Chcesz coś dodać jeszcze?
No, słońce wysoko.
<clears throat> No co? No mów coś.
Daj mi spokój, człowieku, o tej godzinie.
Tak. Daj pan żyć.
No, półtora promila, ten mi jeszcze mówi, mów.
No nie mów takich rzeczy, przecież nie piliśmy. Kurwa, muszę to wyciąć przez ciebie. Wyciąć to.
Obieramy jajca teraz, nie? Ale z incognito, nie? Udaje, że nie śpią okulary.
No w końcu branie poranne. Pierwsze. No na żywca będzie, nie? Leszczyk czy krąp?
Jesteś znawca.
<laughs> Krąp.
Duże oczy ma.
No dużo oczy i płetwy takie delikatnie zabarwione. Chociaż na pierwszy rzut oka się wydaje, że to jest leszcz. Ale popatrzcie, krąpie zawsze mają y, te płetwy brązowe, nie? Takie czerwonawe, a ten nie ma. Ale po oczach można poznać.
Zdziwiony.
No. Tak jak tradycja nakazuje, jest nocka, to jest żurek Jurka, już chyba kultowy. Nie wiem, który raz w tym roku, ale ciężko by było bez niego. Z wkładką i z jajkami, i z kiełbaską.
Tak, fit.
Na bogato.
Juruś, chcesz coś opowiedzieć?
Już wszystko zostało powiedziane o tym żurku.
Nie, do przebitki tylko zrobię. Bez dźwięku.
To się wytnie.
Nie, Zbyszka.
Mogę coś zaśpiewać?
No?
Stary niedźwiedź mocno.
Kurczę, powiem wam, że coraz gorsze chmury się zaczynają, zobaczcie.
A teraz słońce wyszło akurat.
Teraz wyszło na chwilę słońce, dlatego kamerę odpaliłem, żeby coś z wami nagrać, ale no dzisiaj będą burze.
Ojej. Ale
O, i nakręcę.
będzie go gonił.
Kochani, nadciąga burza, czas się zawijać do domu. Rodziny nasze czekają, także powiem wam, że naprawdę było fajnie. Szkoda, że nie udało się tych dużych drapieżników złowić, nawet żadnego się drapieżnika nie udało złowić. Nie chciały współpracować. Białoryb był, ale nie był to cel naszej wyprawy, także no nie został cel niestety osiągnięty. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Zostawcie łapę w górę, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle w piątek o dziewiętnastej, bo weekend zaczyna się w piątki o dziewiętnastej na kanale Łowca. Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.